Winorośl Zilga owocuje mniej więcej od końca sierpnia, czyli dosyć wcześnie, do połowy września. Także ten okres na zbiory jest całkiem, całkiem długi. Jest dosyć charakterystyczną odmianą winorośli, bo same winogrona są dosyć średnie, natomiast mają taki ciekawy nalot na sobie. Dodatkowo w smaku są takie truskawkowo-landrynkowe. Dosyć niepowtarzalny jest ten smak, także jeżeli chcecie spróbować takiej nietypowej odmiany winorośli, to Zilga jest właśnie nią. Dodatkowo, jeżeli jesteście początkującymi ogrodnikami, dopiero zaczynacie bawić się w winorośle, to jest to fajna odmiana, ponieważ jest odporna na choroby grzybowe, jest dosyć odporna na mrozy. To dodatkowo nie wymaga specjalnych gleb. Tak samo jeżeli macie dosyć małe ogrody, a chcielibyście mieć mimo wszystko winorośl, która z reguły jest dosyć dużym pnączem, to Zilga jest dosyć kompaktową odmianą za to, także jest czymś idealnym. A na co nadaje się odmiana Zilga? No przede wszystkim na zrywanie prosto z krzewu i wkładanie sobie do gęby. Najkrócej rzecz ujmując, natomiast nada się również na soki, przetwory, jak i wino. A Was zachęcam na wchodzenie na zielonapara.pl i zakup właśnie winorośli. A jeżeli chcecie wiedzieć więcej o ogrodnictwie, to zasubskrybujcie ten kanał poniżej. Do zobaczenia.